No i witam Was w kolejnym spotkaniu z cyklu Football Manager dwa tysiące piętnaście. Dzisiaj pierwszy mecz ligowy w drugim sezonie, to jest Legia Warszawa i Górnik Łęczna. Słuchajcie, moje ustawienie mniej więcej tak wygląda, standardowo dwóch skrzydłowych po lewej, po prawej, jeden napastnik z przodu. Dobra, zaczynamy mecz i dzisiaj, słuchajcie, spodziewam się dobrego wyniku, ponieważ musi być to mecz wygrany, nie ma innej opcji. Dobra, zaczynamy tutaj akcjami, natomiast w tej chwili tutaj strzał ponad bramką Górnika. Dobrze, czekamy na kolejną akcję. Legia. Brzyski. No i proszę, zobaczcie, pięknie brameczka, trafiamy. Michał Żyro. Jest to jego siódma bramka w tym e, drugim sezonie. Także chłopak się tutaj rozwija, cieszę się z tego. Proszę bardzo, piłeczka, wyrzut z autu, zgranie z powrotem, dośrodkowanie i piękna główeczka Michał Żyro. Super, świetnie. Dobra, następna akcja, Pinto środek. Duda wystawia piłkę Żyro. Tutaj będzie sfaulowany, natomiast moim zdaniem, ale nie ma tego złego. Piłka zgrywana z powrotem. Żyro, Pinto nagrywa. Duda, wystawka. Żyro odgrywa do Brzyskiego, Brzyski nagrywa i zobaczcie, druga bramka. Piękny mecz, Orlando Sa. Dwunasta bramka w tym sezonie. Jeszcze raz zobaczmy tę akcję. Duda odgrywa, Żyro niestety nie mógł się tutaj obrócić. Brzyski z powrotem nagrywa i pięknie Orlando Sa wykańcza z pierwszej piłki. Bardzo dobry wynik. Już dwa do zera, a minęła piętnasta minuta. Pinto tuż ponad bramką. Ale kolejna sytuacja bramkowa. Legia napiera tutaj mocno, widzimy to po pasku dolnym. Jeszcze raz tutaj będzie ładne nagranie. Kosecki. Żyro.
Lewa strona, znowu nagranie na środek i niepewnie bramkarz wybija na przedpole. Jeszcze raz zgranie Legii, ale Górnik przejmuje. Czekamy kolejną akcję. No i proszę bardzo, Legia znowu. Duda. Tutaj nie wiadomo, kto to miał wziąć, Pinto. Jeszcze raz lewa strona, Brzyski. No i co on teraz zrobi? Aha, podaje Brzyskiemu i jeszcze raz środek. Zgranie. Mocny atak Legii. Duda. Z daleka. Obok bramki. trzydziesta trzecia minuta. Rzut rożny. Żyro. Jeszcze raz będzie poprawka. I Duda. Zobaczcie, jak bramkarz to wy, wybija.
Wiceprezydent Jacek Wojciechowicz i prezes Legii Jacek Kosmala oraz Galeria Sław Legii.
No i długa piłka poszła.
Ci ludzie oficjalnie otworzyli, zainaugurowali sezon Legii.
Kolejna akcja. Legia. Bereszyński, prawa strona. Kosecki. Z powrotem. Nagranie, dośrodkowanie i Żyro pięknie znowu wykańcza. Gol. Trzecia bramka, Michał Żyro. Zobaczcie tą składną akcję. Kosecki. Kosecki podaje jeszcze raz między obrońcami i Żyro z pierwszej piłki lewej nogi pakuje do bramki. Kolejna akcja. Dobitka i zobaczcie, czwarta bramka. Dosa Junior. Można powiedzieć, że z dobitki. Jeszcze raz zobaczmy. Brzyski wykonuje rzut. Na krótki słupek, tutaj od pleców się odbiło i od słupka Dosa Junior odbija tą piłkę, wpada do bramki. cztery zero, trzydziesta ósma minuta. Wynik imponujący. Górnik nie ma tutaj nic do powiedzenia w tym meczu. Bardzo wysokie oceny już możemy zobaczyć Michała Żyro, ale nie dziwimy się, bo naprawdę gra tutaj dobrze i wykorzystuje swoje sytuacje. Dobrze, czekamy dalej. Górnik próbuje swoich sił. Da, strzał z daleka. Niegroźny. Kolejna akcja, Górnik.
Na środek. Odgrywa. Na lewą stronę. Jeszcze raz środek. I Kuciak pięknie łapie piłeczkę w ręce. Legia. Elio Pinto i zobaczcie, teraz Pinto wykorzystuje swoją sytuację. Przepiękny rzut rożny na długi słupek. Bramkarz nie był się w stanie wyciągnąć. Jeszcze raz ta sama sytuacja. Przepiękny strzał. Bramkarz się rzuca, ale oczywiście nie jest w stanie tego wyciągnąć. I pięć do zera, czterdziesta czwarta minuta. Bardzo wysoki wynik do pierwszej połowy. No i zacznijmy drugą. Aż łyk wody muszę wziąć, bo wynik naprawdę bardzo wysoki. Kosecki. Duda. Środek. Pinto. Lewa strona teraz. Kosecki. No i tutaj kopanina przed polem bramkowym. I jeszcze raz środek. Wykop daleki. Tutaj próba zaskoczenia. Bramkarz wyszedł. No, mogłyby być brameczka, ale niestety źle trafił. Teraz Górnik atakuje. Jeszcze raz zgranie. Obrona pilnuje i robimy zmianę. Po raz pierwszy w drugiej połowie, sześćdziesiąta szósta minuta. Jakub Kosecki schodzi. Wyjdzie Michał Kucharczyk i druga zmiana to Krystian Bielik. Ale będzie prawdopodobnie zmiana decyzji i wejdzie Łukasz Dziubek za Arkadiusza Gorkę. Taka była decyzja końcowa i teraz możemy oglądać dalszą część meczu. Bereszyński prawa strona. Nagranie z powrotem, ale wyłapuje bramkarz, biega. siedemdziesiąta druga minuta, pięć cały czas do zera. Legia atakuje. Dużo więcej strzałów. Próba Górnika. Przeciąga na prawą stronę. Zgrywa na środek. No i tutaj troszeczkę niepilnowany oddaje strzał.
Trochę zmęczeni już są piłkarze, więc mogą już popełniać błędy. Z powrotem obrońcy latują, ratują sytuację. Michał Żyro schodzi na środek, oddaje strzał po ziemi, wyłapany przez bramkarza. Czekamy na kolejną sytuację. siedemdziesiąta siódma minuta. Wolny i nic z tego nie było. Teraz następna sytuacja. Kucharczyk. Orlando Sa środek, ale niestety piłeczka wychodzi na rzut rożny. I kolejna sytuacja dla Legii. Zobaczmy, jak to wykonają. Ale tutaj jest Górnik, wybija piłkę na środek. Kolejna sytuacja. Znowu próba, ale piłka wybita. I konstrukcja akcji od nowa. Orlando. Obrońca wyłapuje piłkę. Bereszyński. No i niestety tutaj już widać zmęczenie. dziewięćdziesiąta druga minuta, pięć do zera.
Prezydent, wiceprezydent Jacek Wojciechowicz i
Jeszcze jakieś próby powybijania tej piłki, natomiast to już wszystko jest w zasadzie nieskuteczne. Jeszcze fauluje Rzeźniczak na sam koniec. Michał Żyro jest trochę poturbowany, jest w gorszej kondycji fizycznej, ale już dokończy ten mecz. I tak kończymy mecz pięć do zera, bardzo wysoki rezultat. Także mm, zobaczcie, że Legia po pierwszym meczu trzy punkty, bardzo wysoka wygrana. Słuchajcie, mogę tylko wam powiedzieć, zapraszam was na kolejne odcinki z Football Managera. Trzymajcie się i pozdrawiam, cześć.